Po wejściu na stronę podatki kropka gov kropka p l kliknij w zakładkę eUrząd Skarbowy. Zaloguj się, wybierając preferowaną metodę logowania, na przykład profil zaufany, e-dowód, bankowość elektroniczna. Po zalogowaniu w menu po lewej stronie wybierz Dokumenty, a następnie Złóż dokument. Z listy dostępnych dokumentów wybierz pełnomocnictwo U P L. Pełnomocnictwo składamy za siebie, wybieramy identyfikator podatkowy i system automatycznie uzupełnia nasze dane. W kolejnym kroku uzupełniamy dane pełnomocnika. Następnie określamy okres obowiązywania pełnomocnictwa, podając daty ważne od i opcjonalnie ważne do. Jeśli nie podasz daty ważne do, pełnomocnictwo będzie bezterminowe. W podsumowaniu możemy zweryfikować poprawność danych, a następnie zaakceptować, podpisać i wysłać.